Kiedy zaczynałem przygodę z komentowaniem hokeja, by zdobyć jakiekolwiek informacje na mecz, trzeba było przedrzeć się przez setki notatek, tony gazet czy też innych papierzysk. Potem pojawiły się jakieś wydawnictwa, chociaż sporadycznie. Zaczął raczkować internet i było troszkę łatwiej. Ale dopiero kiedy pojawił się portal hokej kropka net, o polskim hokeju rzeczywiście można się było sporo dowiedzieć. Portal najpierw raczkował, potem wraz z właścicielem rósł, aż urósł do rangi bardzo poważnego medium. I niech takim medium pozostanie. Wszystkiego dobrego dla Sebastiana, dla hokej kropka net, dla wszystkich, którzy dobrze życzą polskiemu hokejowi.
Cześć Sebastian, cześć ekipo e, hokej kropka net. Chciałem życzyć Wam wszystkiego najlepszego. Wspaniała rocznica, dwadzieścia lat. Cieszę się niezmiernie, że dzielicie tę pasję, jaką jest hokej na lodzie. Mam nadzieję, że jeszcze sto lat przed Wami ciężkiej pracy, wesołych chwil, a teraz najważniejsze, żebyście świętowali, bo zasłużyliście na to. Pozdrawiam serdecznie z, dalekiej, z dalekiego Cypru. <laughs> Trzymajcie się, hej.
dwadzieścia lat portalu hokej kropka net, jak ten czas szybko leci, ale dobrze, że jesteście. Zawsze można szybko znaleźć bieżące informacje ligowe czy reprezentacyjne, także dzięki wielkie i powodzenia dalej. Trzymajcie się.
Gratulacje hokej kropka net za dwadzieścia lat z Nowego Targu.
Z okazji dwudziestolecia portalu hokej kropka net gratulacje i najlepsze życzenia dla całej hokejowej rodziny i wszystkich sympatyków hokeja w Polsce. Za mną Hala Oliwia, obiekt, na którym stawiałem pierwsze e, kroki na tafli. Pozdrowienia z Gdańska, trzymajcie się ciepło.
Hokej kropka net, wszystkiego najlepszego z okazji waszych dwudziestych urodzin dla wszystkich pracowników, jak również dla czytelników, bo to wy głównie tworzycie ten portal. E, jak wiadomo, sukcesy polskiego hokeja wpłyną na rozwój e, również waszego portalu, także życzę nam wszystkim e, owocnych i wspaniałych kolejnych lat. Wszystkiego najlepszego, a dla Ciebie dodatkowo, Radku, Radku Kozłowski, e, fantastyczna robota ze statystykami i wydaje mi się, że mógłby się pozazdrościć nie jeden analityk z topowych lig na całym świecie. Pozdrawiam, do zobaczenia.
Najlepsze życzenia dla całej redakcji portalu hokej kropka net z okazji dwudziestolecia życzy Krystian Dziubiński.
Z okazji dwudziestolecia portalu hokej kropka net życzę wszystkim wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam.
Chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia dla portalu hokej kropka net. Życzę Wam przede wszystkim bardzo szybkich komputerów, bardzo dobrego łącza internetowego, sprawnych klawiatur, dużo, dużo energii i kolejnych dwudziestu lat tak dobrego pisania. Wszystkiego najlepszego, sto lat.
Przemysław Podrobny, pozdrawiam.
Całemu portalowi Hokej kropka net chciałem pogratulować dwudziestolecia i życzyć Wam wszystkiego dobrego do następnych lat, abyście dalej mogli przekazywać informacje kibicom tej pięknej dyscypliny, jaką jest hokej na lodzie. Trzymajcie się, pozdrawiam Was.
Dzień dobry, Coach Elomo here. Happy twentieth uh, anniversary, hockey dot net, and uh, you're already biggest in Poland, and I know Europe reads you, so keep doing a good job. Dziękuję.
O, to już dwadzieścia lat, jak ten czas leci. Choć z drugiej strony wydaje się, że portal Hokej kropka net jest z nami od zawsze. Gratulacje dla kolegów z, z okazji tej okrągłej rocznicy, no i podziękowania, bo przecież z tej waszej pracy my w czasie naszej pracy podczas transmisji także często korzystamy. Także bardzo wam dziękuję, życzę wszystkiego najlepszego na kolejne lata. Pozdrawiam z T V P Sport.